Rowerek poziomy jest ergonomicznym urządzeniem, który sprawdzi się świetnie u znacznej większości klientek. Przede wszystkim dlatego, że możemy regulować pod siebie oczywiście nie dosyć, że zakres odległości naszych nóg od pedałów, to jeszcze dostosowanie nachylenia siedzenia. Dzięki temu właśnie odciążamy maksymalnie odcinek lędźwiowy. Dlatego też świetnie się sprawdzi przy osobach, które cierpią na ból lub też przeszły uraz kręgosłupa, a także oczywiście u większych klientek, gdzie ta masa faktycznie obciąża nam dodatkowo stawy. To urządzenie zawiera w sobie taki mini analizator, który powie nam, jaka jest nasza zawartość tkanki tłuszczowej, a także obliczy nasze BMI. Dodatkowo możemy dobrać stopień zaawansowania do naszego aktualnego stopnia wytrzymałości fizycznej. To znaczy, mamy 12 programów, a także tryb manualny, dzięki czemu same możemy wybrać taki program, na którym najbardziej nam zależy. Albo wydolnościowy, albo typowo na wzmocnienie mięśni, albo typowo na spalanie tkanki tłuszczowej. Regularne korzystanie z rowerka poziomego zapewni nam przede wszystkim zwiększenie naszej wytrzymałości, zwiększenie wydolności, zmniejszenie naszych obwodów, spalenie zbędnej tkanki tłuszczowej.